Dobra, chyba nie. Nie, uszczelę. Co muszę celować? W pośladek, dobra. Ej, co tu jeszcze zostało? Leczy się jeszcze? Ty, to chyba tyle. Wszystkie wieże mu zbiłem? No właź do tego. On się nie leczy, co nie? Nie, nie ma z czego, co nie? Pierdolę. No weź ogarnij pizdę. No właź do tej łódki. To on się z czegoś leczy. Tak, ta wieża, dobra. No i po tobie już, gościu. Albo po mnie.